Dzień dobry Państwu. Przed Wami moja kolekcja Deagostini jeden do czterdziestu trzech. Kolekcja legendy F S O. Mam tutaj wszystkie, jak do tej pory, przysłane modele. Czekają, jak widzicie, nadal na, na jakąś gablotę, na, na jakieś wyeksponowanie lepsze. Natomiast ostatnio tą kolekcję zasiliły, zasiliły dwa kolejne, kolejne numery. Jest to numer trzydzieści pięć i trzydzieści sześć. Idąc po kolei, proszę Państwa, tutaj mamy Syrenę sto dwa. W fajnym kolorze, miętowym powiedziałbym. O, tutaj już trochę lepiej, taka spracowana, spatynowana. Zwłaszcza tutaj. Piękne są takie, takie karoserie w oryginale z widocznymi śladami, śladami eksploatacji. Tutaj opis modelu. Fabryka samochodów osobowych. siedemdziesiąty szósty rok. Więc to jest numer trzydzieści pięć i teraz przejdźmy do, do modelu. Wykonany bardzo ładnie, powiedziałbym. Przód. Mhm, tu mamy lusterko. Są widoczne wycieraczki, jest widoczne lusterko. Dobrze, sprawdźmy, czy nie ma tutaj żadnych defektów. Nie, wszystko, wszystko super. Mhm. Jeszcze zobaczmy. Zobaczmy tył. Bardzo ładny model. I cieszę się, że zasili. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. E, zasili resztę kolekcji. trzydzieści, to był numer trzydzieści pięć. Teraz przechodzimy do numeru trzydzieści, trzydzieści sześć. Takiego Poloneza, proszę Państwa, o mały włos nie kupiłem przed wakacjami, dokładnie, dokładnie w tym kolorze. W Gdańsku. O, proszę bardzo. Tu mamy F S O Polonez Caro Plus. Co my tutaj mamy? Tutaj mamy ten model. Tutaj mamy już tą finalną wersję z tymi klamkami w tym kształcie. U X F. No tutaj to standardowo.
Długość Poloneza cztery trzy sześć dziewięć. Opis modelu. Tutaj zapowiedź następnego, zobaczcie. trzydzieści sześć, trzydzieści siedem to będzie F S O Fiat sto dwadzieścia pięć P Pickup. No i bardzo dobrze. Ale teraz przejdźmy do Poloneza Caro, Caro Plus. Przyglądamy się modelowi. Koła ładnie odwzorowane. Wystają chyba tak ponad, ponad programowo. Poszerzają za mocno moim zdaniem, ale ma to też jakiś swój urok. Tutaj ładnie wykonany tył z tą blendą jeden sześć G S I, wycieraczka, dach, tutaj mamy wycieraczki, wloty powietrza. No ładnie, ładnie. Teraz druga strona. No i przód. Też wykonany całkiem nieźle. No dobrze, proszę Państwa. Zasilił też. Teraz spójrzmy, co jest tutaj. Tutaj kolejnym modelem jest oczywiście trzydzieści sześć i ten Polonez, o którym wczoraj, przed chwilą mówiliśmy, a tutaj po modelu trzydzieści sześć model trzydzieści siedem Fiat sto dwadzieścia pięć P Pickup, który pewnie przyjdzie za tydzień lub dwa w parze z jakimś innym modelem, o którym jeszcze, o którym jeszcze nie wiem. No i tak, dobrze, że się nie kończą te modele. Pięknie będzie je, e, będzie je wyeksponować kiedyś. Zaraz poczekajcie, jakby tą fotę zrobić? Powiedzcie mi. O, może tak? Spróbuję je złapać. O właśnie. Hmm. Dobrze. No to tyle, proszę Państwa, jeśli chodzi o Deagostini jeden do czterdziestu trzech. Natomiast czekają tutaj już kolejne numery, prenumeraty z, z DeLoreanem, ale też czeka ciągnik.
Tu już są kolejne części do ciągnika. Tu są kolejne części do DeLoreana. Jak widzicie, jest tego sporo. Będzie, będzie robota. Jak się tylko skończy sezon wakacyjny, wyjazdowy, będzie tutaj się działo na tym biurku. Będziemy kończyć tego Ursusa C trzysta trzydzieści i będziemy też, e, rozpoczniemy w ogóle, e, składanie w skali jeden do ośmiu DeLoreana. No dobrze, proszę Państwa, tyle. Dzięki za uwagę. Nara.